Dzień dobry, jeden z
Dzień dobry. Dzień dobry.
Zaczynam od pana Adriana.
Ja?
Nie kurwa ja. Ile razy szatan ograł Jezusa w hokeju na trawie?
Trzy razy.
Tak jest zapisane w Ewangelii świętego Mateusza. Z którego surowca mineralnego jest produkowana Coca-Cola?
Z ropy naftowej.
A poza tym cynk oraz ołów. Czy pan Jacek, pan Arkadiusz i pan Wojciech są szkodnikami?
Nie.
Tak. Żerują na liściach, a larwy żerują na korzeniach. Kto jest założycielem Zamościa?
Ja.
Raczej nie.
Ja.
Nie.
Ja. Ja. Jan Zamojski.
Kto uwolnił Prometeusza przykutego do skały na Kaukazie?
O Jezu.
Dobrze. Prometeusza uwolnił Jezus, masło, jajka, pietruszka. Kur. Proszę podać dystans, na którym odbywają się wyścigi w Indianapolis. Co?
Tysiąc pięćset mil.
pięćset mil. Dobrze. Albo nie. Kogo Fidel Castro wyznaczył na swojego następcę?
Pana numer dwa.
Nie.
Ja?
Nie kurwa. Kaczora Donalda. Czy to dowodził armią Gotów w czterysta dziesiątym roku?
Edward Rydz-Śmigły.
Do, do, nie. Dobrze. Kur... Twój styl to tygodnik, dwutygodnik, miesięcznik czy kwartalnik?
Nie mam pojęcia.
Dobrze. Też nie mam bladego pojęcia. W finale spotkają się Hyzio, Zyzio i Dyzio, a pan nie.
A ja?
Z trudem zdobyte środki utrzymania to ciężki kawałek. I teraz stoimy w sytuacji, której nigdy nie mieliśmy w naszej zabawie, bo...
Jest to ciężki kawałek chleba.
I to jest dobra odpowiedź pana Wojciecha, więc kogo mam pytać?
Poproszę pana numer cztery.
Co?
Numer cztery.
Ale...
Poproszę pana numer cztery.
Ale nigdy w finale nikt nie brał pana cztery.
Poproszę pana numer cztery.
Nie pamiętam, żeby nam się coś takiego zdarzyło. Jaki okrzyk wydają tygrysy? To się zgadza. Jakie słowa Minotaur wypowiedział na łożu śmierci? Dobrze. Baryton czy tenor? Jakim głosem śpiewał Jan Kiepura? Tenorem. Nie mam więcej pytań. I z wynikiem dwieście osiemdziesiąt jeden punktów witam pana na pierwszym miejscu listy zwycięzców. A pana nie. Dzień dobry.
Flaki.
Tak jak zwykle rozpoczniemy od...
Flaki.
Kto mieszka w budynku przy londyńskiej ulicy Downing Street pod numerem dziesiątym? Nikt. Który organ powołuje prezesa Narodowego Banku Polskiego?
Flaki.
Sejm. Do kogo porównamy coś bardzo nudnego? Mówimy nudny jak...
Pan z numerem dziesięć.
Komu przypisuje się najdłuższy członek
Beethovenowi.
Goethemu? Czy pani Dorota, pan Jerzy i pan Mirosław budowali piramidy?
Tak.
Kto wprowadził do astronomii siedem nowych gwiazdozbiorów, a wśród nich wszystkich ludzi prezydenta?
Heweliusz.
Nie. Ja. Botanika. Czy grejpfrut?
Tak.
Do którego państwa należy dziś Lwów?
Watykanu.
Tak było. Czy czarni mają duszę?
Nie.
To się zgadza. Jaki ptak widnieje w herbie Austrii?
Jaki to jest ten herb?
Renifer.